Witam na WG Warmia. Organizujemy piąty lot konkursowy z miejscowości Słubice. Pokażę, dojechałem na miejsce. Pokażę zmiana kabiny. Pokażę plomby. Kabina jest zaplombowana. To jest trzecia. Każda klatka komisyjnie zaplombowana. Tutaj jest wystawiona duża klatka. Można sprawdzić, na potwierdzeniu są numery plomb. W tej chwili czekam na potwierdzającego. Kolega ma przyjechać na za 15 ósma. Planujemy o 8 wypuścić. Na to chwilę jest w pół do ósmej. Pokażę pogodę. Słońce jest wysoko. Tu poniżej jest taka mgła unosząca się, ale to jest nad ziemią, w górę nie pójdzie. Pogoda jest bardzo ładna. I to na razie tyle. Witamy na WG Warmia. Przyjechał kolega potwierdzający, pan Zenon. Czyni formalność. Jeszcze nie, aż wszystkie. Przecinamy plomby i zbliża się godzina 8 i będziemy wypuszczać powoli. Jeszcze te na dole. Jak mówiłem, zmiana kabiny, bo za wiele tych gołąbków nie ma. Zapakowanych jest 340. Także się zmieściły w tą małą przyczepkę. Wygodniej jechać osobówką. No i pan...
Plomby przecięte.
Tak.
Gołębie przygotowane do wypuszczenia. Godzina 8. Gołębie startują.
O, zaczynamy. Możemy. Nie wiedzą może, o co chodzi z tych klatek. O. Sprawdzi pan, czy wszystkie są tam z tyłu. Pusto? Pusto.
Zbiły się do jednej grupy. Jak mówiłem, pogoda jest dobra. Wiaterek leciutki się wzmaga. Jakby miały, to w ogon czy w plecy.
Ale poszły już na kierunek na słońce.
No gdzie kierunek jest? Tu w prawo. Na Niemcy chcą iść. <laughs> Nie no, muszę parę kółek zrobić, pewnie się podniosę.
Nie, no idą od zawsze na kierunek słońca.
No faktycznie.
To jest już tak u nich, a ten jeden też zaraz za nimi.
To tyle. Dobry lot. Przylot był w miarę udany, ale niestety mamy trochę strat, 85 sztuk na tą chwilę. Liczymy, że jutro może coś tam doleci. I chcieliśmy poinformować, że 3 września, jeżeli pogoda pozwoli i warunki atmosferyczne, to organizujemy lot finałowy. Na pewno będzie na 500, miejscowość jeszcze wybierzemy. W planach jest Ludwigsfelde, ewentualnie jakaś inna miejscowość, zależy od kierunku wiatru. No i co, zapraszamy wszystkich na finał, uczestników, gości również serdecznie zapraszamy i będziemy organizować poczęstunek. Myślę, że będzie miło, przyjemnie, może gołębie się jeszcze sprawią. I jeszcze raz zapraszamy na WG Warmia 3 września. To jest piątek. Dobry lot, pozdrawiamy.